Zawsze sobie myślę, jakby to było, jakby to wszystko się ułożyło, gdyby mnie na tym świecie nie było. Ludzie by mijali, nie zauważali, może niechcący by się przede mną chowali. Wizja tego stanu bardzo mnie dławi, boję się, że kiedyś mnie wszystko zadławi. Żyję w swoim życiu, tak sobie po cichu. Widzę ludzi dookoła, widzę swego stróża anioła. Czas już przeleciał, tak się rozleciał, że czuję coś w środku, to nie jest w porządku, że nie dbałeś od początku. Trochę nie bardzo da się to przewinąć, teraz trzeba do innego portu zawinąć. Już nie tego samego, nie tego przyziemnego, całkiem inaczej duszy kształtowanego. Spójrz swoją głowę, myśli granatowe, myśli jałowe, na trawie, na jawie. To nie życie przy kawie, to nie film, nie gratka, to nie misia puchatka, tak piękna chatka. To pustka w głowie, to pustka w mym słowie, to pustka w mej duszy, jak bardzo mnie suszy. To pustka w głowie, to pustka w mym słowie, to pustka w mej duszy, jak bardzo mnie suszy. Jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło. Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło. Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było. We śnie się widzę, na żywo się trudzę, pozbierać wszystko do kupy się brzydzę. Czemu mnie nie ma, czemu nikt nie zna mego imienia? Przeleciało jedno, marnuje się drugie. Wszystko by poddać się jednej wielkiej próbie. Długie, męczące, ale piękne, świecące jak słońce nad tobą. Ja jestem z tobą, niestety mnie nie widzisz, do tego się przyczynisz, jak się nie zawstydzisz. Chwilę to trwało, gdzie się podziewało, gdzie się to działo, jak mi zależało. Teraz mnie nie ma, teraz za późno, teraz już całe życie przeszło. Na próżno przyszło koło głowy, wybrał się na łowę, w głąb mojej duszy, w głąb mojej głowy. Ucieka więc konie, prawdę odsłonię. Bo jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło. Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło. Co by się zmieniło, co by się skończyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było. W oczach mam ból, w oczach mam łzy tak wielce, jak w mojej wielkiej, ogromnej męce. Pytasz się mnie, ja pytam cię, najgorsze jest to, że nikt nie zna mnie. Widzę to we śnie, widzę to w mieście, w którym mnie nie ma, w którym się mieszczę. Przynajmniej duchowo, przynajmniej milowo, że też tak musiało ułożyć się pechowo. Z góry do dołu, z dołu do góry, zaśpiewają nam anielskie chóry. Żeby było pięknie, żeby było cicho, niech to wszystko jedno wielkie palnie licho. Bo jakby to było, gdyby mnie nie było, bo po co życie moje jedno się zmyło? Bo jakby to było, bo jakby to było, no powiedz, no powiedz, no jakby to było. Bo jakby to było. To powiedz, no powiedz. Bo jakby to było.